Generalnie z ważniejszych rzeczy do montażu siłownika ode mnie to jest to, yy, że bierzemy sobie jedną luźną podkładkę z zestawu, przykładamy i tu musi być na równo z tą krawędzią tutaj, a z drugiej strony musi być przy samym tym wybrzuszeniu, a nawet dotykać do niego. I wtedy sobie rysujemy w środku, gdzie należy yy, wiercić pod śrubę, pod uchwyt. Bo jeżeli wywiercimy źle, za bardzo do przodu samochodu, to wtedy będzie kolidować siłownik tu z tym wybrzuszeniem. A jeżeli zrobicie yy, tak jak ja mówię, to wtedy siłownik będzie idealnie w tym zagłębieniu i będzie tu jeszcze pół centymetra luziku. Żeby to zakręcić, trzeba użyć takiego klucza, to się nazywa chyba fajkowy, i tu on fajnie pasuje, żeby go tam włożyć i przytrzymać do zakręcania. Z tym nie ma problemu. Tutaj z tej strony trzeba to ustawić tak, żeby zachodziło tutaj no około centymetra na tą blachę grodziową. Tutaj, tak jak widać, do połowy tej blachy, żeby dochodziło. To nie gra jakiejś większej roli, tam można milimetr dwa nawet się pomylić, bo jest około jednego centymetra zapasu na siłowniku. No ale najlepiej zrobić tak jak, tak jak mówię, to wtedy jest sto procent gwarancji, że to będzie działać. Tutaj wiercimy pod śruby idealnie yy, w linii tych zgrzewów, bo jeżeli pójdziemy za bardzo w stronę błotnika, no to ta nakrętka tu będzie walić o maskę. No i to by było chyba na tyle. Prosta rzecz.